Kolejna sprawa, o której będziemy debatować w Parlamencie Europejskim, to jest przyszłość rolnictwa, a wspólna polityka rolna po 2027 roku. I tutaj chciałabym się troszeczkę zatrzymać nawet nie na samej wspólnej polityce rolnej, nie na perspektywie finansowej dla samego rolnictwa, bo to jest temat bardzo taki techniczny, skomplikowany, nie do końca zrozumiały dla wszystkich. Tutaj wiemy doskonale, że chodzi o przesunięcia pewnych środków. Wiemy, że Komisja Europejska zablokowała pewne środki finansowe w ramach wspólnej polityki rolnej dla rolników, ale są też wnioski, które miałyby jednak te środki uruchomić, więc tego będzie dotyczyła ta konkretna debata. Ale myślę, że w tej konkretnej debacie, szczególnie jeżeli spojrzymy sobie na pierwszy człon tego tematu, o którym będziemy debatować, czyli przyszłość rolnictwa, no na pewno nie zabraknie takiego tematu jak Mercosur, umowa między Unią Europejską a państwami Ameryki Południowej. I myślę, że mimo że temat debaty będzie dotyczył między innymi wspólnej polityki rolnej, to temat Mercosuru w tej debacie też się pojawi. Dlaczego? Dlatego, że właśnie to jest ten temat, który wypłynął kilka dni temu, ale o którym już słyszeliśmy w perspektywie ostatnich kilku miesięcy. Pamiętamy, że umowa między Unią Europejską a Mercosurem została dopięta na koniec minionego Parlamentu Europejskiego w 2024 roku i już wtedy mówiliśmy, że po ponad 20 latach negocjacji umowy między Unią Europejską a państwami Mercosur ten temat w zasadzie już został dopięty, ale uprzedzaliśmy, że jest jeszcze szansa na zablokowanie tej konkretnej umowy i mimo że kilka dni temu wyszła na jaw informacja, że Komisja Europejska w zasadzie już przyklepała umowę między Unią Europejską a Mercosurem, to dalej jednak jest szansa na to, żeby tą umowę zablokować. I tutaj mam ogromne pretensje do polskiego rządu, który całkowicie zaniechał ten temat. I minister rolnictwa pan Siekierski, i komisarz Piotr Serafin, który jest komisarzem w Komisji Europejskiej, i premier Donald Tusk całkowicie położyli ten temat. Są całkowicie niezdolni do tego, żeby w Unii Europejskiej zbudować jakąkolwiek koalicję czy mniejszość blokującą tak szkodliwe umowy, jaką jest umowa między Unią Europejską a państwami Mercosur. Na czym polegałaby ta blokada? Żeby zablokować jakiś projekt w Unii Europejskiej, musimy zdobyć poparcie czterech państw, których liczba mieszkańców stanowi przynajmniej 35% wszystkich mieszkańców Unii Europejskiej. I jeżeli przeciwko umowie między Unią Europejską była Polska, była Francja, bez problemu udałoby się namówić jeszcze jedno, może dwa państwa, tylko trzeba byłoby to po prostu robić. A mam wrażenie, że tutaj doszło do ogromnego grzechu zaniechania ze strony polskiego rządu i polskiego komisarza w Komisji Europejskiej, którzy po prostu nie rozmawiali z innymi państwami, żeby taką mniejszość blokującą stworzyć. Musimy mieć świadomość, z czym wiąże się umowa między Unią Europejską a państwami Mercosur. To jest gigantyczne uderzenie w polskich rolników. Ja mam wrażenie, że ostatnimi czasy, szczególnie od czasu wybuchu wojny na Ukrainie, Komisja Europejska prowadzi różnymi swoimi decyzjami wojnę handlową z polskim rolnictwem. To nie jest tak, że Komisja Europejska wojuje na innych rynkach, a jednak chroni państwa członkowskie Unii Europejskiej, tylko ja mam wrażenie, że wszystkie działa są po prostu w tym momencie wytoczone przeciwko polskim producentom rolnym. Bo najpierw mamy napływ różnych produktów z Ukrainy, mamy zwiększenie kontyngentów z różnych produktów z Ukrainy, mamy zalew polskiego rynku ukraińskim zbożem wątpliwej zresztą jakości i to już jest zaniechanie rządu Prawa i Sprawiedliwości, bo pamiętajmy, że to minister Kowalczyk przecież zapewniał polskich rolników, że spokojnie mogą sobie zostawić swoje zboże w magazynach, że cena zboża jeszcze wzrośnie, a rolnicy oczywiście zaufali stronie rządowej, więc to zboże sobie zatrzymali i potem się nagle okazało, że nasz rynek został całkowicie otwarty na ukraińskie zboże. Cena zboża na rynku spadła, rolnicy ponieśli stratę, nie było komu skupować polskiego zboża, za to ukraińskie cieszyło się bardzo dużym powodzeniem, ponieważ było tańsze, było bardziej dostępne, więc przedsiębiorcy także oczywiście wykorzystali tą sytuację. I tutaj też muszę mały kamyczek rzucić jednak do środowiska rolników, bo to, że ponieśli straty w związku z napływem ukraińskiego zboża, to nie jest tylko wina ministra Kowalczyka, który kompletnie zawalił kwestię wyczucia rynku, ale to jest też kwestia niestety polskich rolników, którzy chcąc się obłowić, trzymali to zboże, przez to doprowadzili różnych producentów do sytuacji, gdzie nie mieli surowca do produkcji różnych rzeczy produkowanych ze zboża, na przykład pasz, więc musieli szukać produktu gdzieś, gdzie on po prostu był dostępny. A że nawinęło się ukraińskie zboże, które było dostępne, było tańsze, no to po prostu producenci wykorzystali tą okazję. Więc to jest wina nie tylko ministra Kowalczyka i rządu Prawa i Sprawiedliwości, ale także niestety wina rolników, którzy nie wyczuli kompletnie sytuacji na rynku i postanowili trzymać zboże w swoich magazynach, dopóki ta cena jeszcze bardziej nie wzrośnie, chociaż na tamten czas cena zboża i tak była bardzo, bardzo wysoka i rolnicy absolutnie nie mieli na co narzekać. Ale wracając do umowy między Unią Europejską a państwami Mercosur. To jest kolejne uderzenie w polskich producentów żywności, w polskich producentów rolnych, ponieważ jak wiemy, Polska jest jednym z głównych producentów żywności w Unii Europejskiej. My produkujemy na rynki europejskie i potem z różnych rynków europejskich, z różnych państw Unii Europejskiej nasze produkty przepakowane trafiają na jeszcze inne rynki, na rynki zewnętrzne, na przykład do Chin. Więc staniemy pod znakiem olbrzymiej konkurencji, z którą nie będziemy w stanie sobie absolutnie poradzić. I gdyby to była jeszcze konkurencja oparta rzeczywiście na zasadach rynkowych, że konkurujemy na takich samych warunkach, że musimy spełnić te same wymagania w naszej produkcji, jak na przykład w produkcji rolnej państw Ameryki Południowej, to jeszcze byśmy dali radę, ponieważ konkurowalibyśmy na przykład jakością. Ale w momencie, kiedy nasi producenci rolni są obłożeni ogromnymi restrykcjami produkcji, mają zakazane różnego rodzaju środki ochrony roślin, które ogólnie w Unii Europejskiej są zakazane, a w Brazylii na przykład już nie, No to my niestety nie mamy szansy konkurować z takimi produktami, które będą masowo napływały na rynek unijny. I może się zdarzyć tak, że wątpliwej jakości produkty z państw Ameryki Południowej po prostu będą wypierały z rynku produkty polskie, ponieważ będą tańsze, a to jest główna determinanta, którą kierują się konsumenci. Przede wszystkim patrzą na cenę, dopiero potem patrzą na jakość. Więc będziemy konkurować na nierównych zasadach, będziemy wypychani z europejskiego rynku, będziemy musieli dalej spełniać masę wymagań, które Unia Europejska na nas narzuca, a w międzyczasie państwa Ameryki Południowej będą nas zalewały swoimi chemicznymi produktami, produktami, które nie spełniają unijnych norm, produktami, które będą bogate w różnego rodzaju substancje chemiczne, które w Unii Europejskiej są po prostu zakazane, bo w Brazylii produkuje się na przykład, w Brazylii jest masowa produkcja rolna z użyciem herbicydów, które w Europie są po prostu niedopuszczone do obrotu, ponieważ są szkodliwe dla zdrowia. Więc to jest na przykład jeden z takich czynników, które powinniśmy mieć na uwadze, walcząc z umową między Unią Europejską a państwami Mercosur. Niestety rząd Donalda Tuska ma to kompletnie gdzieś. Dlaczego? Dlatego, że umowa między Unią Europejską a Mercosurem jest w czystym interesie Niemiec. To niemieckie samochody będą eksportowane na rynek Ameryki Południowej. To niemiecka chemia będzie eksportowana na rynek Ameryki Południowej. Więc tym państwem, które obłowi się na tym konkretnym kontrakcie, będą Niemcy i Ursula von der Leyen po prostu negocjuje tą umowę w interesie Niemiec kosztem wszystkich innych państw. Co jest ciekawe, Francja była bardzo długo przeciwna umowie między Unią Europejską a państwami Mercosur, ale teraz zaczęła argumentować, że w sumie w tej umowie są zapisy, które mogą jednak po części ochronić europejski rynek przed masowym napływem żywności z państw Ameryki Południowej, tylko że te zapisy są bardzo niejasne moim zdaniem i no, stanowią bardzo duże pole do nadinterpretacji, bo jeżeli mówimy o tych zapisach i one mówią, że na przykład napływ produktów spożywczych z Ameryki Południowej może być zatrzymany, jeżeli jego skala będzie zbyt duża, to co to znaczy, że skala tego napływu jest zbyt duża? Kto będzie o tym decydował, że ta skala jest zbyt duża? Kto będzie decydował o tym, że tych produktów na rynek europejski już napłynęło tyle, że nasi producenci nie radzą sobie z taką konkurencją? No właśnie, tu jest ten pies pogrzebany, więc pytanie, co takiego Francja dostała w zamian za to, że przestała tak głośno i stanowczo sprzeciwiać się przeciwko umowie między Unią Europejską a państwami Mercosur. Wiemy doskonale, że Komisja Europejska ma mnóstwo narzędzi nacisku na państwa członkowskie Unii Europejskiej. Są to narzędzia nacisku politycznego, są to narzędzia nacisku finansowego, którymi zmusza państwa do podejmowania takich, a nie innych decyzji.
Więc mówiąc o przyszłości rolnictwa, uważam, że przyszłość polskiego rolnictwa jest bardzo mocno zagrożona ze względu właśnie na tą umowę, która no, podejrzewam, że wejdzie w życie. To jest jeszcze kwestia oczywiście zgody w Radzie Unii Europejskiej. My później w Parlamencie Europejskim też będziemy debatować na ten temat już w takiej oficjalnej debacie. Niektórzy mówią, że w listopadzie taka debata na temat umowy między Unią Europejską a państwami Mercosur pojawi się na tapecie Parlamentu Europejskiego. Oczywiście będę Was informować na bieżąco, co się dzieje w tym temacie na moich mediach społecznościowych. Także trzymamy rękę na pulsie, ale uważam, że no, generalnie sprawa jest już klepnięta i zostaliśmy oczywiście jak Himilsbach z angielskim, ale to wynika z tego, że nasz rząd po prostu nie potrafi i nie chce negocjować w interesie Polski. I to, co się stało w związku z tą umową, po raz kolejny to udowadnia.